Czy wiesz, że bez duplikowalnego systemu pracy trudno Ci będzie zbudować zespół w network marketingu? Zarządzanie ludźmi w tej branży, a raczej prowadzenie zespołu wymaga dużej świadomości ze strony lidera. Świadomości na temat zadań, które powinien, a których nie powinien wykonywać, wiedzy, jak prowadzić ludzi znajdujących się na różnych etapach rozwoju, odpowiednich narzędzi pracy oraz duplikowalnego systemu. Lider musi także posiadać kompetencje, dzięki którym będzie efektywnie wpływał na zespół i zwiększał jego wyniki. Tymczasem liderzy często stosują metodę aby nie urazić lub przeciwnie, metodę nakazów i zakazów, chcąc w ten sposób wpłynąć na zespół. Nie są to jednak techniki ani skuteczne, ani charakterystyczne dla skutecznego lidera. Lider w branży network marketingu musi mieć wiedzę, dzięki której potrafi wspierać swoich ludzi w rozwoju, a także stworzyć odpowiednią atmosferę i motywację wśród członków zespołu. Zarządzanie przychodzi mu wtedy naturalnie i przynosi realne efekty. Ludzie wiedzą, co robić, a skoro wiedzą, co robić, to zarabiają pieniądze. Myślisz, że takim liderem trzeba się urodzić? Otóż nie. Liderem się nie rodzi, liderem się staje. Na warsztacie Lider Multilevel przekonasz się, że takim liderem może zostać każdy. Każdy, kto potrafi świadomie i skutecznie zarządzać zespołem, o ile zdobędzie odpowiednie kompetencje i stworzy duplikowalny system pracy. Ty też możesz. Jeśli twój zespół każdego dnia narzeka na brak wyników, ciągle unika szkoleń, nie jest zaangażowany we wspólne cele, to koniecznie musisz dowiedzieć się, jak to zmienić. Podczas warsztatu Lider Multilevel dowiesz się, jak stworzyć tożsamość lidera. Zdobędziesz wiedzę, jak poprowadzić swój zespół, aby jego działania przynosiły oczekiwane efekty i nie tracił zaangażowania. Stworzysz system pracy, który będzie prosty i duplikowalny. Opracujesz narzędzia do zarządzania zespołem oraz kontroli ich pracy. Napiszesz expose lidera i ustalisz zasady współpracy, które pomogą Ci egzekwować zadania. Stworzysz także system wsparcia i rozwoju dla swojego zespołu. Pamiętaj, że w szkole nie uczono nas współpracy, a oczekiwano od nas samodzielności, co sprawia, że prowadzenie ludzi nie jest dla nas czymś naturalnym. To po Twojej stronie, liderze, leży nauka tej umiejętności, bo jest to jedna z najważniejszych kompetencji w branży network marketingu. I to ona decyduje o tym, czy zbudujesz prawdziwy biznes, czy tylko dorobisz do domowego budżetu. Wybór należy do Ciebie.